Jak rozmawiać z osobą, która ma zły dzień? Wszyscy mamy dni bardzo dobre, dobre, ale także mamy dni słabsze. Wtedy, kiedy czujemy się gorzej, wtedy, kiedy coś się wydarzyło, co nas wprowadziło w zły humor. Czasami po prostu to zależy od tego, jakie jest ciśnienie, jaka jest pogoda, jak ten barometr, co na podziałce wskazuje. Tak a propos, powiem Państwu ciekawostkę. Rozmawiałem kiedyś z człowiekiem z Wenezueli, który mieszkał w wielu krajach na świecie i kiedy przyjechał do Polski, powiedział, że Polska jest jedynym krajem, który, w którym ludzie wiążą ciśnienie, ból głowy, samopoczucie. Ciekawe. Co robić, kiedy wyczuwamy, że osoba, z którą jesteśmy w kontakcie, nie czuje się dobrze, ma zły dzień? Jeżeli ma zły dzień, jest zazwyczaj drażliwa, może być niechętna, może być smutna, więc niekomunikatywna, może być agresywna. Oczywiście tutaj wariantów jest wiele i powodów tej sytuacji jest wiele i nie będziemy tych wariantów wymieniać. Postaram się Państwu podać takie algorytmy, które są na tyle uniwersalne, że mogą być przydatne w wielu sytuacjach. Przede wszystkim, pierwsza rzecz. Jeżeli wyczuwamy, że ktoś się źle czuje, ktoś nie jest w dobrym humorze, a możemy przesunąć kontakt z tą osobą, rozmowę, szczególnie jak są tematy trudne, zróbmy to. Zastanówmy się, czy nie jest dobrze, żeby to przesunąć na inny czas. I tu też pojawia się pierwszy algorytm, pierwsze zdanie, czy sposób podejścia do osoby, która ma zły dzień. Jeżeli wyczuwamy, że ktoś jest drażliwy, jeżeli wyczuwamy, że jest w złym humorze, zaczynamy rozmawiać, nagle się okazuje, że ta osoba jest podrażniona i tak dalej, możemy najnormalniej w świecie powiedzieć: słuchaj Paweł, a ja wyczuwam, że ty dzisiaj nie jesteś w zbyt dobrym humorze, nie wiem, czy to wynika z tego, że może ja coś zrobiłem nie tak, czy to z czegoś innego wynika. Jeżeli powiemy to ciepło, serdecznie, nie agresywnie, to może w wielu przypadkach wydarzyć się sytuacja, iż Paweł powie następującą rzecz. Słuchaj, faktycznie, a coś mnie dzisiaj wyprowadziło z równowagi i dowiedziałem się o pewnej kwestii i po prostu no, jestem podenerwowany. I wtedy możemy powiedzieć, powiedzieć, słuchaj Paweł, to w takim razie zostawmy ten temat, wróćmy do tego jutro, bo nie musimy tego omawiać, a jeżeli masz na głowie inne tematy, którym chcesz się zająć, to po prostu zrób to. Nie ma problemu, ja to rozumiem, ja też mam takie dni. Oczywiście często ta osoba powie do nas następujące zdanie. Nie, nie, no to jest okej, jest w porządku, bez przesady, porozmawiajmy. Dlaczego ta osoba tak powie? Ponieważ my żeśmy jej stan zaakceptowali, więc jej mózg pierwotny, jej samopoczucie poprawiło się i ten Paweł najczęściej powie, no jest okej, ponieważ ty zauważasz mnie, akceptujesz, więc ja chcę rozmawiać, mój humor się poprawi. Bardzo fajnie to działa.
Uwaga! Podpowiem Państwu kolejną rzecz. Otóż w firmie, w której pracowałem, której też byłem właścicielem w Stanach Zjednoczonych, miałem także dwóch partnerów. Tomasz i Waldek i ja mieliśmy taki zwyczaj. Otóż, kiedy ktoś z nas się źle czuł, albo miał trudny dzień, albo po prostu miał na głowie zbyt dużo, wchodziliśmy do biura i na samym wstępie dnia mówiliśmy: słuchaj Tomek, słuchaj Waldek, mam dzisiaj trudny dzień, tak, mam na głowie to i to, albo źle się czuję. I co wtedy pozostali dwaj panowie robili? Mówimy, no to dawaj Krzysiek, to powiedz, czym ci możemy pomóc. Albo okej, dobra, to dzisiaj odpuścimy, rzucimy na luz co do pewnych kwestii, nie będziemy ich dotykać. Taki komunikat otwarty, serdeczny <clears throat> z mojej strony uruchamiał w innych osobach pewien poziom zrozumienia. Ale teraz uwaga. Jeżeli wyczuwamy, że przed nami jest osoba, która jest w złym humorze i źle się czuje, a nie możemy po prostu wyjść, odpuścić i powiedzieć jutro się spotkamy, bo nie ma takiej możliwości, bo to trzeba już dzisiaj omówić, dzisiaj podjąć decyzję, dzisiaj ruszyć do ataku z tematem. Wtedy zawsze warto zrobić jedną z dwóch rzeczy na pewno. Albo zaadresować to i powiedzieć: słuchaj, widzę, że to, co mówię, cię drażni, ewentualnie są jakieś powody, dla których jesteś podrażniony, podrażniona. E, powiedz, czy jest coś, co mogę zrobić w tym kierunku, żeby tą sytuację rozładować, bo wiem, że masz dobrą wolę, ja też mam dobrą wolę, w związku z tym może ja coś robię nie tak i tak dalej. I ta osoba wtedy często podzieli się, no tak, jestem podrażniony, bo mi na tym zależy, tu mi się wszystko wali na głowę i tak dalej, tu się spieszę i tak dalej. I mówię, dobra, wezmę na to poprawkę, rozmawiajmy, a postaram się jak najsprawniej doprowadzić do tego, żebyś wiedział, o co mi chodzi i tak dalej. Mów mi, jak coś jest nie tak. To jest jeden wariant, kiedy ja najnormalniej w świecie pytam, zauważam yy, i niejako daję znać, że jestem gotowy do tego, żeby wziąć poprawkę na twoje zachowanie, czy na pana, pani zachowanie. Drugi wariant, drugi algorytm, jaki jest, jest następujący. Słuchaj, wiem i widzę, że no, albo jesteś dzisiaj w złym humorze, ewentualnie jest coś, co cię drażni. Yy, nie jest w tym momencie to ważne, bo nie chcę wchodzić w twoje kwestie osobiste i tak dalej. Po prostu mówię to, co zauważam. Yy, chciałbym odpuścić ten temat, chciałbym przejść przez to jak najkrócej, a może nawet przełożyć to, ale nie mogę tego zrobić. Dlatego yy, powiedz mi, czy jest coś, co możemy zrobić tak, żeby sprawniej przez to przejść. Yy, gdybym mógł to bym przesunął to na jutro, ale nie mogę. Co uważasz? I to przekazanie piłeczki, powiedzenie o tym, że zauważam, położenie na stole jest wariantem. Oczywiście jest jeszcze wariant ostateczny. Wtedy, kiedy jestem z osobą, co do której wiem, że kiedy zwrócę uwagę na jej emocje, kiedy powiem, że nie masz dobrego dnia i tak dalej, zwłaszcza jeżeli ta osoba, a czujesz to, ma taki humor, ponieważ ciebie nie lubi, nie akceptuje ciebie. Co warto wtedy zrobić? Warto wtedy tę osobę szanować i nie ulegać, natomiast zmaksymalizować mechanizm akceptacji. Parafrazować tę osobę. Dawać w swoich komunikatach taki przekaz, który mówi, iż stan, który jest przede mną, jest przeze mnie akceptowany. Jeżeli ktoś się irytuje zdecydowanie bardziej niż powinien w związku z tą sytuacją, jaka jest, to ja wtedy spokojnie reaguję i mówię, zdaję sobie z tego sprawę, no, że jest to temat trudny i że chciałby pan już mieć to z głowy. Tak? I w związku z tym pojawiają się emocje. Ten sposób podejścia, kiedy ja nie adresuję bezpośrednio emocji drugiej osoby, ale po prostu zaczynam używać zmiękczaczy atmosfery, uwaga, nie kuląc się, nie podkulając ogona pod siebie, jak się to mówi, czy nie chowając się, nie, ule- nie ulegając. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ja to zrobię, na poziomie podświadomym druga osoba nie czuje partnerstwa z mojej strony. Dlatego wtedy uśmiech, a serdeczność jest drogą. Nie jest to proste, proszę Państwa. I wiem o tym, że tu nie ma jednego uniwersalnego przepisu. Natomiast te kilka sposobów powinno Państwu pomóc w różnorodnych sytuacjach. A póki co zapraszam do subskrypcji tego kanału. Dla siebie, a może też przekazania innym, ponieważ świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. Zapraszam także do swoich komentarzy i podania Państwa rozwiązań w sytuacji, kiedy osoba, z którą rozmawiacie, nie jest w dobrym humorze. No i oczywiście, jeżeli chcecie Państwo poszerzyć swoją wiedzę w obszarze komunikacji, zapraszam na stronę pokazaną na ekranie w tym momencie i na pobranie, i zapraszam do pobrania bezpłatnego materiału. Póki co, wszystkiego najlepszego. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.